Chciałem podkreślić, że Opolskie Centrum Rozwoju Gospodarki już od kilku lat tak naprawdę ma ofertę skierowaną na podnoszenie kwalifikacji zawodowych. Do tej pory była to oferta skierowana tak naprawdę dla małych i średnich przedsiębiorstw. Te małe i średnie przedsiębiorstwa mogły kierować swoich pracowników na podnoszenie kwalifikacji, ale również menadżerowie czy też właściciele tych firm mogli podnosić swoje kwalifikacje. Od tego roku tak naprawdę za tydzień startujemy z nowym projektem, który będzie skierowany już bezpośrednio do osób dorosłych, wszystkich osób dorosłych, które mieszkają w naszym województwie, które się uczą w naszym województwie lub też pracują w firmie, w zakładzie na terenie naszego województwa. Więc będzie to taka pierwsza oferta tak naprawdę skierowana bezpośrednio do osób, które będą się do nas zgłaszały i będą deklarowały chęć podnoszenia kwalifikacji zawodowych. Mówiłem bardzo wyraźnie o tym, że chcemy wspierać osoby, które będą podnosić kwalifikacje zawodowe, czyli uzyskać konkretne umiejętności przydatne na rynku pracy. Mamy na to 6 milionów złotych i tak jak powiedziałem, za tydzień startujemy z naborem dla tych osób. Te kwalifikacje zawodowe to jest bardzo szeroki katalog <clears throat> możliwości. No na przykład kierowca od kategorii C wzwyż, plus wszelkiego typu specjalistyczne urządzenia, obsługa tych specjalistycznych urządzeń, kursy spawalnictwa, kursy nawet jakiegoś nurkowania specjalistycznego. Bardzo szeroki katalog. Tak jak powiedziałem, ważne jest to, aby zweryfikować na samym początku, czy to, co się chce zdobyć, jest kwalifikacją. Służy do tego baza usług rozwojowych, czyli takie narzędzie, w ramach którego należy zweryfikować po pierwsze firmę, która świadczy usługi, a po drugie szkolenie dane, czy ono się znajduje w bazie usług rozwojowych, bo to jest tak naprawdę podstawa do tego, aby korzystać ze szkoleń. Tylko te szkolenia, które są w bazie usług rozwojowych, będą mogły zostać sfinansowane przez Opolskie Centrum Rozwoju Gospodarki.
Jak się zgłaszać?
Będziemy mieć na naszej stronie internetowej specjalny formularz dla każdego uczestnika projektu. Wypełnienie tego formularza na samym początku i właśnie wskazanie konkretnego szkolenia i firmy szkoleniowej, z której się chce skorzystać, jest na samym początku wystarczające. Będzie to można wysłać do nas albo ePUAP-em, albo pocztą po prostu zwykłą, tradycyjną.